Ponoć jesteś tym, co jesz, tak mówią, więc ja po wczorajszym wieczorze wigilijnym jestem generalnie pierogiem z kapustą i odrobinką sałatki warzywnej. Każdy z nas pewnie jakoś inaczej się zidentyfikuje, ale odnajdziemy się gdzieś tam w naszej diecie. Poważniej troszeczkę mówiąc też, jesteśmy sumą, a może raczej wypadkową naszych przeżyć i doświadczeń oraz w dużej mierze, może przede wszystkim tego, w co wierzymy. I w bożonarodzeniowy poranek w kościele spotykają się często tutaj różni ludzie. Jak się rozejrzymy, to rzeczywiście widzimy różne osoby. Część z nas to regularnie, regularnie uczęszczający zborownicy. Część to goście, którzy przybyli tutaj, żeby odwiedzić swoją rodzinę i przyszli na nasze nabożeństwo. A możliwe, że są też tutaj osoby, które usłyszały, jak fajnie, głośno, radośnie i szybko gramy nasze utwory. I po... Szybko, nigdy za szybko. I możliwe, że stwierdziłby, że no dobra, są święta, ktoś tu gra, jest coś o Bogu, to może zajdę i usiądę. No i bardzo fajnie. Dobrze, że tutaj jesteśmy. A warto w związku też z naszą obecnością zadać sobie pytanie, dlaczego jesteśmy akurat tutaj w czwartek, nie w niedzielę, dwudziestego piątego grudnia. I kiedy chodzi się po mieście od dłuższego czasu i kiedy spogląda się na wystawy w sklepach albo zagląda się przez jasno oświecone okna wieczorami, kiedy ludzie pozwalają, nie zasłaniając, zajrzeć na chwilkę do siebie, to w każdej kartce świątecznej czy w każdym miejscu, gdzie zajdziemy, na każdej bombce tak naprawdę, znajduje się odpowiedź, dlaczego się tutaj zbieramy. W szkołach dzieci mają jasełka, w przedszkolach odważne przedszkolaki wychodzą po to, żeby zaśpiewać albo zagrać, albo po prostu udawać choinkę. I wszyscy robią to po to, żeby świętować narodzenie Jezusa. Ktoś, kto zmienił historię świata, przyniósł wybawienie ludzkości, urodzi się w takiej zupełnie malut-, malutkiej, niespecjalnie czystej, niespecjalnie ładnej stajence. Tak rozpoczęła się jego historia. Tam, od narodzin Chrystusa, zaczęło się chrześcijaństwo. No właśnie, tylko czy aby na pewno wtedy rozpoczęło się chrześcijaństwo? Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, A życie było światłością ludzi. Ja nie chciałbym wchodzić w głębokie rozważania na temat relacji między Bogiem Ojcem a Jego Synem, ale pozwólcie mi zwrócić uwagę na, na coś troszeczkę innego. Czy zdarza wam się czasem mieć marzenia, ale nie takie jasne, sprecyzowane w stylu samochód takiej i takiej marki o takim i takim kolorze, rocznik oczywiście dwa tysiące dwudziesty szósty, ale takie, takie bardzo nieuchwytne, takie nienazwane. Czy zdarzyło wam się na przykład czasem marzyć o takiej miłości, która daje taki zupełny spokój, taką ciszę w głowie, która wszystkie burze uspokaja? Albo czy zdarzyło wam się marzyć o takim jednym idealnym momencie, nie, nie wiedząc do końca tak naprawdę, co to oznacza, po prostu chcielibyśmy, żeby było fajnie. I tak nie do końca wiemy, o co chodzi, dopóki, dopóki nie zdarzy się coś, to coś, co sprawia, że wiemy, a, to ja o tym marzyłem, to mi o to chodziło. To może być ukochany albo ukochana, którzy właśnie sprawiają, że wszystkie burze w naszej głowie się wyciszają. Albo na przykład nowonarodzone dziecko, które czasami jest cicho i, i wtedy sprawia, dodaje to taki spokój w domu. I oprócz tego, że nie ma hałasu, to jest coś więcej. Albo na przykład wieczór w górach w lato o zachodzie słońca, kiedy sobie siedzimy i na coś patrzymy, albo wycieczka po warmińskim lesie rowerem. Kiedy jedziemy sobie i tak myślimy, w zasadzie to już nic więcej mi nie trzeba. I wtedy wiemy, że to marzenie, to nienazwane, to takie nieosiągalne, takie niedotykalne marzenie może być prawdziwe. Na początku w naszej głowie jest idea, może jakieś słowo i jesteśmy czasem w stanie jakoś opisać to, za czym tęsknimy, ale dopiero kiedy tego doświadczymy, to rozumiemy, czego nam brakowało. Światłość ludzi, która była życiem, na początku była słowem, była tylko i wyłącznie ideą, było czymś takim nienazwanym, czymś, za czym ludzie tęsknili, mogli tęsknić, ale dla nas raczej takim konceptem nieuchwytnym. W latach dziewięćdziesiątych zeszłego wieku, jak to strasznie brzmi, zespół Extreme śpiewał piosenkę, taką balladę o miłości, taką rockową, gdzie dwóch dobrze zbudowanych facetów z długimi włosami śpiewało piosenkę do dziewczyny zatytułowaną Więcej niż słowa. I w tej piosence na samym początku wokalista śpiewa: słowa kocham cię to nie wszystko, o co chodzi. Mów je oczywiście, ale cudownie by było, gdybyś wiedziała, jak łatwo możesz je pokazać, jak łatwo możesz pokazać, co czujesz. I tak naprawdę ta ballada, całkiem ładna, zawiera w sobie esencję tego, co zrobił Bóg. Nie skończył swojej miłości na słowach. Nie mówił ludziom, kocham was, naprawdę bardzo was kocham, ale wy tam sobie sami poradźcie.
W tych ciemnościach. Ja tu sobie będę jakoś funkcjonował, a wy sobie radźcie. Bóg wybrał coś więcej niż słowa. Zesłał swoją światłość. I właśnie ta idea Bożej światłości zmaterializowała się. Słowo ciałem się stało. Tak, żebyśmy mogli zrozumieć, na czym polega miłość Boga. Wszechpotężny Bóg narodził się w stajence, gdzieś tam i rozświetlił ciemność. A światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła. A jestem nauczycielem angielskiego i jedną z rzeczy, którą robię na moich zajęciach, to jest uczenie moich uczniów, studentów tego, jak należy napisać dobrze wypracowanie, jak należy dobrze napisać esej. I eseje dzielą się na akapity i każdy akapit ma jedno bardzo ważne zdanie. To się nazywa topic sentence po angielsku. I to jest zdanie, które gdybyśmy wyrwali wszystko inne z tego akapitu, gdybyśmy wyrzucili wszystko inne z tego kawałka tekstu, to ono i tak dalej nam mówi o tym, co tam jest. I nie potrzebujemy tak naprawdę czytać całej reszty, żeby zrozumieć główne zdanie. Kiedy oglądamy obrazy czy filmy pokazujące wyobrażenie sobie tego, co się wydarzyło w trakcie narodzin Jezusa, to widać ciemność, w której rozbłyska światło bijące od żłóbka, w którym leży Jezus. I to jest ten obraz, czy ta, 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 ta światłość, która tam się pojawia. Może zaraz się też pojawi tutaj. Może się uda, a może nie. To jest właśnie jak taki topic sentence, takie najważniejsze zdanie pokazujące, po co jest w życiu człowieka Bóg i po co człowiek jest na ziemi. I po co był Jezus. Jakbyśmy wszystko inne wyrzucili z Biblii, a zostawili tylko światłość w ciemności świeciła, lecz ciemność jej nie przemogła, to tak naprawdę już nic więcej nam nie trzeba. I to jest naprawdę cudowna metafora, która pokazuje, że niezależnie od tego, gdzie znajdujemy się w życiu, czy może właśnie jesteśmy w ciemności, ciemności smutku, ciemności grzechu, ciemności nieprzebaczenia, ciemności depresji, jest światło. I to światło jest potężniejsze niż ta ciemność i noc. I każdy człowiek może korzystać z tego światła. I tak naprawdę może je dostać. Musimy tylko pamiętać, że to światło nie jest z nas. Dalej we fragmencie, który dzisiaj, o którym dzisiaj mówię, jest napisane. Wystąpił człowiek posłany od Boga, który nazywał się Jan. Ten przyszedł na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, aby wszyscy przezeń wierzyli. Nie był on światłością, lecz miał zaświadczyć o światłości. Jan zrobił wiele. Szedł przed Jezusem i przygotowywał mu drogę, ale też wiedział, że nie on jest światłem. Myślę sobie, że świadomość, że to nie my jesteśmy światłem, jest naprawdę bardzo uwalniająca. No bo kiedy uświadomimy sobie, że my doznajemy tego światła, ale to nie my musimy ten smutny czasami świat rozświetlić, że to nie od nas zależy, czy ludzie będą zbawieni. My jesteśmy tylko przekaźnikami, to to bardzo, bardzo uwalnia. I to sprawia, że tak naprawdę dodaje człowiekowi energii. Bo kiedy przychodzi ktoś na nabożeństwo i przychodzi z kazaniem, to wie tak naprawdę, że to nie moje słowa mają działać, a Duch Święty. To nie ja nawracam, nie ja buduję Kościół, nie ja niosę zbawienie. Nie ode mnie to wszystko zależy. My, chrześcijanie, jesteśmy troszeczkę jak księżyc. Potrafimy pięknie świecić, potrafimy wyglądać cudownie, mamy różne kształty, czasami więcej dajemy światła, czasami mniej. Ale tak naprawdę to wszystko to jest światło odbite. Światło, które po raz pierwszy rozbłysło tam w stajence na ziemi. I to my jesteśmy tylko i wyłącznie po to, żeby to światło odbijać. A kiedy nie ma tego światła w naszym życiu, kiedy jest zaćmienie, to sami go z siebie nie wykrzesamy. A jeżeli ktoś potrzebuje troszeczkę nowocześniejszego porównania, jeżeli ktoś na przykład funkcjonuje w świecie technicznym, to my, chrześcijanie, jesteśmy jak panele foto- fotowoltaiczne. Bez światła nie ma szans, żebyśmy wyprodukowali nawet odrobinę energii. Po prostu nie ma i tyle. Dalej napisane jest: na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swojej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Wspominałem już o obrazkach i jasełkach i myślę, że tak naprawdę nie ma nic złego w tym, jeśli zrozumiemy sobie, że pokazują początek historii Jezusa na ziemi. Ja nie mam problemu patrząc na, na te wszystkie obrazki. Tylko musimy pamiętać, że patrząc na tego małego Jezusa, musimy wiedzieć, że to jest tak naprawdę początek historii i ta historia dokądś zdąża. I musimy zrozumieć, że w tym niemowlaku, który jest na tych wielu obrazkach, nie ma tak naprawdę obrazu słabości i nadmiernej tkliwości, ale to jest obraz poświęcenia i samoograniczenia.
Przemiany nieskończonego i wszechmogącego, wszechmocnego, wszechobecnego Boga w najbardziej z bezbronnych rodzajów stworzenia. Takie płaczące zaraz po narodzinach dziecko, takie bezradne niemowlę, takiego pędraka, na którego, myślę sobie, Maria musiała spoglądać i pamiętając to, co usłyszała od anioła, musiała się zastanawiać, serio? Ty? Ty będziesz Zbawicielem świata? A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego. Chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Rozmawiałem ostatnio z koleżanką, która powiedziała, że nazywanie rzeczy pozwala im nadać realny kształt i radzić sobie z problemami, jeżeli nazywamy problemy. Ona powiedziała też, że kiedy ogarniającą nas panikę, czasami może część z was to przeżywa, nazwiemy sobie na przykład strachem przed nową sytuacją w życiu, bądź lękiem przed porażką, bo przed nami jest coś, co jest wyzwaniem, to łatwiej sobie z tym poradzić. Bo kiedy coś nas po prostu trzyma, to nie wiemy, co z tym robić, ale jak wiemy, że to jest okej, dobra, strach przed porażką, to, to sobie tłumaczymy, czy duże są szanse na porażkę, czy nie, jakie są szanse, że uda nam się wygrać. W dzień zwany Bożym Narodzeniem widzimy, że Bóg, Bóg poszedł jeden krok dalej. Tu nie mówimy oczywiście o złych rzeczach, ale o dobrych i Bóg nie tylko coś nazwał, nie tylko użył słowa, ale słowo zamienił w ciało. Boża miłość, światłość, którą chciał podzielić się z ludźmi, została ucieleśniona. Myśli bywają trudne do wyrażenia, a kiedy już są wyrażone, czasami bywają trudne do zrozumienia. Mówiąc to kazanie, praktycznie cały czas się zastanawiam, czy jestem w stanie przekazać te myśli, na których mi zależy w odpowiedni sposób. Myśli są też przez swoją ulotność odległe, często niedostępne dla nikogo poza tym, kto je ma. A czasami dlatego, kto je ma, są niedostępne. Dlatego Bóg zmienił słowo w ciało. Zgodził się na to, żeby Jego słowo przyjęło taką kruchą, ale bardzo fizyczną, namacalną formę. Bóg nie tłumaczy swojej miłości, ale ją demonstruje na własnym przykładzie. Co więcej, robi to szukając bliskości z człowiekiem. Staje się jednym z nas, takim samym jak my. Po narodzinach bezbronnym i zależnym od swoich rodziców, płaczącym z głodu i, i wzdychającym tak bardzo słodko, kiedy Maria go karmi piersią w stajence.
Jego chwała nie objawia się w sile i potędze, ale w bliskości z człowiekiem. W relacji, którą buduje od samego początku, od narodzin. Bo tak zbawia świat. Nie z daleka, siedząc na chmurze z piorunami w ręku, ale szukając najbliższej z możliwych relacji. I po to są właśnie święta Bożego Narodzenia, żeby pamiętać o wartości tej relacji z Bogiem i o tym, jak wiele zrobił i poświęcił, żeby się zbliżyć do człowieka. Chociaż nie, źle to powiedziałem. A użyłem tutaj złego słowa, złego słowa. Przez to, że powiedziałem człowieka, to to zdanie było takie trochę bezosobowe i takie jakby niby do wszystkich, ale tak do nikogo. To pozwólcie, że powiem je jeszcze raz. I po to właśnie są święta Bożego Narodzenia, żeby pamiętać o wartości relacji z Bogiem i o tym, jak wiele zrobił i poświęcił, żeby się zbliżyć do ciebie. Każdy z nas jest po części wypadkową swoich przeżyć i doświadczeń, ale o tym, jacy jesteśmy, przede wszystkim decyduje to, w co wierzymy. Jeśli jesteś przekonana, jeśli jesteś przekonany, że tam w Betlejem na świat przyszedł Bóg, żeby przemóc ciemność i przynieść światłość i pokój, to jesteś dzieckiem Bożym. I możesz w pełni skorzystać z owoców dzieła, które tu na ziemi rozpoczęło się od wcielenia nieskończonego, wszechpotężnego, wszechmocnego i wszechobecnego Boga i czegoś, co z jednej strony słowem nie było, a z drugiej było warte więcej niż słowa. Jego pierwszego krzyku jako małego, bezbronnego dziecka gdzieś tam w obskurnej stajence.